Właśnie jedziemy w teren ostatni już w tym roku. Dziewczyny już gotowe. I zaraz zaczynamy. Oglądajcie. Tutaj jeszcze najmniejszy rozbójnik, który zaplątał wodze. Akcja ratunkowa. Zahaczymy sobie szybko wodzę i będziemy siadać zresztą. Dzisiaj powrót do korzeni, wracamy, jedziemy z taką ekipą jak kiedyś ze słynnego terenu, kiedy tekst pojawił się: o Jezu, Gabrycha leży!
Ga- nie było, Gabrycha leży.
Więc wiecie, dzisiaj może być ciekawie. Dawno nie byliśmy w terenie, już miesiąc lekko. My musimy teraz minąć kawałeczek drogi asfaltowej, a tu jak widzicie u sąsiada koników nie ma, zeszły z pastwisk, pewnie siedzą gdzieś na kwaterkach, a nas mija autko. Szybciutko czekamy na przejazd, bo koniki będziemy przejeżdżać przez ulicę, a jadą auta i musimy sekundę poczekać. Jesteśmy na Bąkowni. A dajcie znać, czy byście chcieli takie vlogi z turystyki konnej, może byśmy coś ponagrywali. I standardowo pieski nas tutaj obsekują. Tam jest taki stawik, a my zaraz będziemy w lesie i będziemy jechać pod górę. Na terenie też nie może zabraknąć pogaduszek. Wszyscy jadą, gadają sobie i plotkują, jak to konie brykają. Chwilowa zmiana prowadzącego, ponieważ zobaczyły koniki Daniela czy tam jelenia i nie chcą iść. Musimy najodważniejszego. To, to może Diuczek
Mamy jeszcze Diuka.
pójdzie pierwszy. Lekka zmiana koni, ponieważ kucyczki muszą iść pierwsze, bo są bardziej odważne. A dawno tu nie były i widzą Daniela, to są przerażone. A patrzcie na Diuka, jak leci.
O nie, gęsi na nas idą.
Dawać, dawać, lecimy. Tak to z tymi końmi bywa, że no czasem ich coś rozproszy i po prostu nie chcą iść, ale jeżeli jest grupa koni, to zawsze jakiś odważniak się znajdzie i pójdzie. To u nas jest takim odważniakiem Diuka. Dobra, to lecimy. Czyli jest fajna taka traska, to sobie pojedziemy. I hopa. Galopem troszkę. Jazda. I z jazdy. Wszyscy lecimy. To nie to co Bieszczady, ale też jest fajnie.
Bieszczady w Jaskowicach.
Tak. No i później ogień tą prostą galopem zaraz damy czadu. Gabrycha mnie tu popędza od tyłu. No i jedź, no i jedź.
Jazda! Jo! Też musimy patrzeć na tył. E, planta, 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 hamuj, hamuj. Planta. Planta nam tutaj wy, wy, wyczynia bardzo, Malibu mi bryka. Wszyscy dają czadu. Esa, kupujcie bluzy na w w w kropka nimp kropka p l. Grzebaczek. Fokusa i w lewo. Koniki po przerwie, przepalona rura. Trochę musieliśmy je przepalić, bo już z tydzień wolnego mają, nie? Czy więcej? Z tydzień wolnego mają, więc musiały pójść przepalone. Musiały być dzisiaj, tak jak motocykliści przepalają, tak i my przepalamy. Drogę powrotną z Zośków i Stefanu się nie boimy już, nie Malibek? Okej, my już zaraz ostatni galop. Nawet tego nie będę nagrywał, bo no lepiej nie nagrywać niż spaść, bo różny mój konik może brykać i zaraz będziemy wracać do domu, zaraz zobaczycie nasze koniki. No i tak jak mówiłem, ostatnia prosta była z lekką kraksą, ale nikt nie spadł, bo sami profesjonaliści w tym roku pojechali. Jesteśmy już na, na domu prawie, koniki czekają. Willy z księciuniem bijatyka, a my zaraz jeżdżamy pod wał. Dobra, jedziemy pod wał. Gabrycha wjeżdża, wszyscy wjeżdżają. I dzięki za oglądanie, pozdrawiamy, elo! No i oczywiście na koniec jeszcze szybki relaksik dla koników. Wszystkie jadą, oczywiście popręgi są odpięte.